W Minecrafcie mamy czterech bossów. Czy da się je zabić w jedyne 24 godziny? W tym filmie się przekonam. No i dobra, i pora zebrać zaraz pierwsze drewno, ale chcę się upewnić, iż to nie ma żadnej wioski. Niestety wioski w pobliżu nie było, więc postanowiłem zrobić podstawowe toolsy oraz zabrałem trochę jedzenia. Po czym udało mi się znaleźć statek. Statek jest dobra, w którym nie było jakiegoś niesamowitego lootu. Również od początku moim celem było znalezienie wioski, lecz w pewnym momencie doszedłem do pewnej konkluzji. Może wioska mi nie będzie potrzebna, bo tu już jest jakiś cave, tu mam jeszcze trochę świnek, to sobie po prostu pójdę pokopać żelazo, a jedzenie już mam. Więc udałem się do cave'a. O, diamenty! A po wyjściu z kopalni udało mi się znaleźć jeszcze jeden statek, po czym postanowiłem, iż wszystko przepalę. Też jest taki problem, ponieważ tu wszędzie są oceany, tu nie ma żadnego lądu, żeby potencjalnie coś znaleźć. To mnie denerwuje, lecz po parunastu minutach szukania w końcu stało się to. Ty jest wioska sawannowa. Ogólnie wioska jest mi potrzebna do zrobienia lootingu, który będzie mi potrzebny do zdobycia czaszek, dzięki którym zrobię withera. Lecz niestety w tej wiosce była niewystarczająca ilość wieśniaków, więc po zebraniu jedzenia, po zrobieniu pulpitu oraz zebraniu drewna na patyki, postanowiłem się udać w poszukiwaniu kolejnej wioski. O, wioska z kowalem, nice, dobra. No i pięknie, dobra. Na razie wyrzucę niepotrzebne rzeczy i chodź, handlujemy. Myślę, że tyle emeraldów mi starczy, więc szukamy kolejnego bratka, który mi sprzeda looting. O, chcesz mi sprzedać looting? Nie. I tak przez dłuższy czas, aż w końcu... Looting 1. Dobra, będę tutaj miał już looting 2. Nie wiem, czy kupiłem tego wystarczająco. Muszę najpierw sobie zrobić kowadło. Grabież 3. No i pięknie. I teraz tworzymy miecz. Ale nie mam koszt zaklęcia. Dobra, zrobię to już w netherze, do którego muszę się jakoś w ogóle udać, a lawa pulki nigdzie nie widziałem. No ale pójdę się rozejrzeć. W sumie to też pod ziemią może być lawa, więc mógłbym za pomocą replay moda rozejrzeć się pod ziemią. I w sumie to zrobię. Dobra, więc... Aha, tu już jest jakaś lawa, więc sobie zapiszę koordynaty. Musiałbym się o tutaj wkopać. Dobra, to sobie zrobię screenshota. A po wejściu do netheru od razu stało się to. No i pora wejść do netheru. Okej, potrzebuję znaleźć biom soul sandowy oraz tam znaleźć fortecę, ponieważ tam będzie mi się respiło najwięcej szkieletów. Kordy portalu to jest 400 na minus 50. Dobra, mam to nagrane. Aha! Od razu udało znaleźć mi się fortecę, więc nakopałem trochę kwarcu na exp oraz zenchantowałem sobie miecz.
Oraz udałem się do fortecy, ale ty, jeśli oglądasz ten film do tej minuty, to znaczy, że on cię zaciekawił, więc jeśli nie chcesz przegapić kolejnych filmów, to daj łapkę i suba, ponieważ to pomaga mi się rozwijać. A jest to pierwszy film na tym kanale. A jeszcze muszę stawić render distance na 5. Wtedy będzie mi się dużo szkieletów respiło. A zabijanie szkieletów wbrew pozorom poszło mi bardzo szybko. Ale również w fortecy zabiłem sobie trochę blazów na pałki. Oraz później udałem się w poszukiwaniu endermanowego biomu, żeby sobie zrobić oczy kresu. O, ostatni enderman. Chodź. No i jest. No i super. A po wyjściu z Netheru pohandlowałem trochę z wieśniakiem, aby kupić od niego strzały oraz łuk. Zabrałem sobie trochę łóżek, zabrałem sobie dodatkowo więcej jedzenia oraz ruszyłem w poszukiwaniu Strongholda. O, no i git. W sumie ustawię sobie respa tak dla bezpieczeństwa i wszedłem do endu. Nie robię one cycle, zrobię to w sposób tradycyjny. No i git, to wszystko. O, perczuję już. Ile masz łeb tutaj? Myk. Pół serca. No i pięknie, pierwszy boss zabity. Widzowie, jest mały problem, ponieważ chciałem sobie Withera zabić tutaj pod tym czymś, ale do tego jest potrzebny obsydian, a żeby wykopać obsydian trzeba mieć diamentowy kilof, a ja mam tylko jeden diament i nie mam diamentowego kilofu, więc idziemy. No i pora iść kopać. Szukamy cave'a, bo na pewno gdzieś tu jest. No i pięknie. O, no i git, dobra. A obsydian sobie wykopię już w endzie. No i myk, dobra. Jak to się robi? Muszę sobie odpalić poradnik. Chwila, o to zaraz trzaśnie wszystko. O. Też zobaczyłem, że po zabiciu każdego bossa otrzymujemy takie trofeum. Na przykład tutaj jest Witherowa gwiazda, albo tutaj jajo smoka. To powinno być teraz na spawnie. No, więc mógłbym do tego zrobić jakieś, nie wiem, miejsce dla tych wszystkich trofeum, ale zależy, czy mi się będzie jeszcze chciało. To się tu respi, czy... Nie, to się respi na kratce 0 na 0. Jezus Maria. Lecz niestety, gdy dotarłem na spawn, okazało się... 25 na minus 3 to jest tu. Nie ma tego. No cóż. No to tragedia po prostu, no co zrobię? Nie widzę tego tutaj nigdzie. Jest, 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 dobra. No i git. Dobra, więc teraz trzeba iść znaleźć tego wielkiego guardiana. Wypadałoby też w sumie znaleźć jakieś krowy, jakbym dostał ten nieprzyjemny efekt. A chciałbym się jednak wkopać do mojego przeciwnika. To mleko potrzebuję. Chwila, zaraz tu gdzieś znajdę coś. O, krowy, no i git, dobra. Myślę, że jedno mleko mi starczy. Pora płynąć. Tu jest ocean, na pewno coś znajdę, bo te monumenty jakieś takie rzadkie nie są.
Dobra, myk, myk, gdzie jesteś? Gdzie on się zawsze respi? Chyba jeszcze niżej. Jeszcze tu? F3 plus A może, co? Czemu on mi się nie wyrenderował? Ej no bratku, no. Nie, chwila, to jest wejście. Czy ja tą grę oszukałem, czy ja jakoś go odrenderowałem? Bo z tego co wiem, to łatwo jest go odrenderować. Nie, chwila, ja muszę stąd wypłynąć, zmienić render distance i znów wpłynąć i powinien się zrespić. Muszę odpłynąć. Zmienię render distance na 2. Nie wiem, mogę się w sumie też przespać. To będzie trochę więcej jeszcze czasu, żeby tamten koleżka się wyrenderował. No i jeszcze raz płyniemy. Dobra, tylko teraz się musi wyrenderować nasz przeciwnik. Ej no, go tu legitnie nie ma. Mam jeszcze kolejnego monumentu szukać? Postanowiłem poszukać kolejnego monumentu, który był około 2000 kratek ode mnie. O, jest. Ty, bo ja dedam. Okej, dobra, przeżyję. W taki sposób mogę się z nim klepać i powinno być git. Aha, ja teraz stąd nie wyjdę. No chyba, że dobra, poczekam te 5 minut. Co to 5 minut dla mnie? Albo... Uuu, ej, o, jestem mądry. Tylko ja dedam. Dobra, lecę się z nim bić. Póki mogę, to się z nim biję. Ojoj. Ej, no laga mam jeszcze jakiegoś śmiesznego. Jezu, ja się utopię. Okej, i jeszcze tylko trzeba wylać sobie, rozlać tam wodę. Znaczy ja wziąć wodę do wiadra i przeżyję. Okej, dobra. Jakoś tak na opak to robię. Tak jak chyba twórcy gry by nie chcieli, żeby to było robione. No ale spoko. Nie ma niestety żadnego złotego jabłka. No cóż. No i dobra, jeszcze jedna perła mi pozostała. Mam nadzieję, że ta jedna perła mi starczy. No i git, dobra. Czyli jeszcze to i powinienem gdzieś gąbkę dostać, okej. I to jest moje kolejne trofeum za kolejnego bossa. Pięknie. Ostatnim bossem, który pozostał mi do pokonania, był Warden, a żeby go znaleźć, trzeba znaleźć Ancient City, więc postanowiłem tego szukać za pomocą Replay Moda. Myślę, że to mi może naprawdę długo zająć, więc widzimy się już, jak będę miał Ancient City. Jest! Dobra, git. Już nic nie stoi na przeszkodzie, by ukończyć to wyzwanie. Ile się muszę tak na dwa wkopywać, żeby mieć pewność, iż nie zginę. O, w końcu. Dobra, chwila, żebym go jakoś tutaj nie sprowokował.
Respi się. Jest i on. Chwila, dobra, szybko się muszę podbudować. Zabicie go już nie powinno być dla mnie problemem. I po paru minutach spamowania łukiem w końcu go zabiłem. Jest, dobra, w końcu. Ale z Wardenia nie otrzymujemy żadnego trofeum za zabicie go. To jest słabe imo. Aha, ja zrespiłem kolejnego Wardena. Nie, dobra, ja idę, ja idę. Jakiegoś specjalnego pokoju czy komnaty dla tych trofeum nie będę robić. Tylko położę to wszystko tutaj z takim pięknym widokiem na morze. Więc tutaj na end damy jajo smoka, na pryzmaryn damy gąbkę, a tutaj tuż obok, tu będzie leżeć skrzynia, gdzie damy sobie odłamek pryzmarynu oraz netherową gwiazdę. Papa widzowie.